Naszym gościem jest Patryk. Patryk jest studentem elektroradiologii. Mieliśmy już przyjemność, Patryku, spotkać się w czasie zajęć akademickich i było to bardzo owocne spotkanie. Studiujesz bardzo ciekawy, unikatowy kierunek. Czy mógłbyś opowiedzieć przyszłym studentom, może tego właśnie kierunku, czym w ogóle jest zawód elektroradiologa?
A większość osób w ogóle nie kojarzy, czym jest elektroradiologia, a chociaż to się w chwili obecnej troszeczkę zmienia. Elektroradiolog to jest osoba, która pracuje głównie w szpitalu i obsługuje właśnie nie tylko urządzenia takie jak RTG, z którym większość osób nas kojarzy, ale również rezonans magnetyczny, pracujemy na stanowisku medycyny nuklearnej, tomografii komputerowej, ale także radioterapii. A pracę znajdziemy też w korporacjach takich jak Siemens, LG, GE Healthcare. Także to jest bardzo szerokie spektrum, którym się zajmujemy.
Czyli możliwości jest bardzo dużo, ale pojawiło się tu parę trudnych słów. RTG, tomografia. Czy kojarzyć należy tylko i wyłącznie ten kierunek studiów z takimi przedmiotami ścisłymi jak matematyka, fizyka? Czy należy się przygotować do takich egzaminów maturalnych?
Faktycznie to na samym początku studiów jest to nasza podstawa, czyli ta fizyka, matematyka to są przedmioty, na których skupiamy się na pierwszym semestrze. Potem zmienia się to w fizykę jądrową, atomową, ciała stałego. To faktycznie brzmi bardzo poważnie, ale jakby nasi wykładowcy tłumaczą tak przystępnie, że myślę, że nawet osoba, która nie jest po rozszerzeniu z fizyki, a mam wiele takich osób na kierunku, myślę, że bez problemu sobie poradzi. Faktycznie są to studia ścisłe, są to studia techniczne, ale nawet osoba, która niekoniecznie była na takim profilu w swoim liceum, da sobie radę.
Czyli decydując się na wybór przedmiotów maturalnych, jakie warto przedmioty wybrać i zdawać na rozszerzeniu?
W tym momencie Uniwersytet Medyczny w procesie rekrutacji uwzględnia obowiązkowo matematykę, do wyboru jest dodatkowo fizyka, biologia albo chemia i jeden inny przedmiot, czyli to może być coś dowolnego, język angielski, łacina, cokolwiek, tak?
Na przykład. A skąd u Ciebie pomysł na wybór właśnie takich studiów?
To była dosyć spontaniczna decyzja, natomiast konsultowałem ją z różnymi osobami, które zajmują się w jakiś sposób medycyną i zostało mi to polecone jako dziedzina, która bardzo dynamicznie się w tym momencie rozwija i możemy być pewni, że znajdziemy zatrudnienie w tej branży, dlatego że rynek pracy stoi przed nami otworem. Potrzeba jest ciągle nowych szkoleń, ciągle nowych kwalifikacji, ponieważ technologia, do której mamy obecnie dostęp, jest na bardzo wysokim poziomie, więc potrzeba bardzo wykwalifikowanych specjalistów.
Powiedziałeś, że są to studia na pograniczu medycyny, ale również raczej kierunków technicznych. Jak one same w sobie wyglądają? Jak są skonstruowane zajęcia praktyczne i wykładowe?
Jest to powiązane w ten sposób, że jakby zajmujemy się aparaturą, która ma bezpośredni kontakt z człowiekiem, czyli musimy tego człowieka w tej najbardziej podstawowej formie, musimy go zobrazować, więc musimy znać anatomię człowieka, fizjologię w jakiejś części, dlatego że do części badań szykujemy pacjenta również pod kątem fizjologicznym, musimy znać wydzielanie pewnych substancji z organizmu, Ale jakby techniczne pod tym kątem, że to są urządzenia, które wykorzystują bardzo skomplikowane procesy fizyczne, a my musimy znać ich przynajmniej podstawy, żeby wiedzieć, w jakim obszarze się poruszamy.
Ale nie przerażajcie się, wcale te studia takie trudne nie są. Patryk już jest prawie na ich ukończeniu. A powiedz nam, jak sytuacja pandemiczna zmieniła ten tryb tych studiów?
Oczywiście bez wątpienia tutaj też odcisnęło się to na naszych studiach, ale możemy się tutaj dopatrzyć także pozytywnych aspektów, dlatego że zwiększony został nacisk na studiowanie i praktykę indywidualną, a praktyka indywidualna wiąże się z tym, że nasi prowadzący skupiają całą uwagę na nas. Dlatego możemy zdobyć dużo więcej doświadczenia, wykonać dużo większą ilość badań i po prostu zwiększyć swoje kompetencje. I dodatkowo Uniwersytet Medyczny, ponieważ była dosyć trudna sytuacja w różnego rodzaju szpitalach, to Uniwersytet Medyczny nawiązał kontakt z nowymi jednostkami klinicznymi. Także szpitale czy inne miejsca, w których możecie odbywać praktykę wkrótce, będzie po prostu szersza.
Jak wiemy, praktyka czyni mistrza. Czy mógłbyś jeszcze przybliżyć nam, jeżeli są zajęcia praktyczne, to one się odbywają w szpitalach, tak? Czy to są jeszcze jakieś inne dodatkowe jednostki, o których powiedziałeś?
Głównie tak. To są głównie szpitale, dlatego że przewidujemy kilka podstawowych rodzajów praktyk. Na początku jest wprowadzenie w ogóle w jednostkę szpitalną. To są praktyki, które odbywają się tutaj u nas w Centrum Kliniczno-Dydaktycznym i mają na celu wprowadzenie Was w oddział, w pierwszy kontakt z pacjentem, jak z nim rozmawiać, na czym w ogóle opiera się praca na oddziale. A następnie jest to praca już typowo z konkretnymi urządzeniami, czyli to, o czym wcześniej wspomnieliśmy, RTG, CT, rezonans magnetyczny, medycyna nuklearna. W tym momencie my również staramy się, zobaczymy jak to będzie wyglądać, staramy się nawiązać współpracę z firmami, korporacjami medycznymi, które ten sprzęt produkują, bo to jest również miejsce pracy, w którym możecie znaleźć zatrudnienie, a o czym nie wszyscy wiedzą. Ta współpraca to będzie po prostu rodzaj praktyk, stażu w tych wszystkich miejscach, więc możecie od razu pokazać swojemu, być może przyszłemu pracodawcy, na co was stać, jakie są wasze kwalifikacje i zwiększyć swoją szansę na sukces w tym zawodzie.
Czyli jak widzicie, możliwości zawodowych jest naprawdę bardzo dużo. To nie tylko jednostki szpitalne, ale również bardzo duże korporacje. A jak wygląda życie poza studiowaniem? Bo wiemy, że to jest również ważny element czasu studenckiego.
Oczywiście, że tak. I elektroradiologia jest takim specyficznym kierunkiem. Na pierwszym roku to jest w ogóle bardzo fajny rok, bo wszyscy się poznajecie, spotykacie się poza zajęciami.
Oczywiście, że tak.
Ale mamy również możliwość Erasmusa, o co ja się staram w tym momencie. Możecie wyjechać na praktyki wakacyjne do różnych miejsc w Europie. W tym przypadku, w moim przypadku to będzie być może Wiedeń, ale mamy też możliwość pracy czy nawiązywania znajomości w różnych innych organizacjach typu samorząd studencki, w którym również jestem i Was serdecznie zapraszam, różnego rodzaju koła naukowe, klub sportowy, chór UMED-u. Także możliwości na spędzanie czasu jest wiele i musicie pamiętać o tym, że jak wszystko w życiu możecie przejść normalnie, ale z odrobiną waszego zainteresowania może to być jeden z najlepszych momentów w waszym życiu.
No i warto też ten czas poświęcić nie tylko na studiowanie, ale rozwijanie swoich pasji, zainteresowań, tak jak robi to właśnie Patryk. No i na koniec najważniejsze pytanie, dlaczego warto wybrać właśnie ten kierunek studiów?
Musicie pamiętać, że jest to nowy kierunek w ogóle na studiach. My dodatkowo na UMEDzie w Łodzi prowadzimy pierwszy stopień studiów licencjackich, ale mamy też możliwość drugiego stopnia studiów magisterskich, co jest no jakby dosyć unikalne w skali Polski. A jest to bardzo innowacyjny kierunek, także macie stałą możliwość rozwoju. Ponieważ jest to w ogóle dosyć nowy kierunek, jeżeli chodzi o całość kształcenia w Polsce, to on jest ciągle doskonalany, ciągle wprowadzamy nowe możliwości i tak na przykład w tym momencie nawiązaliśmy współpracę z Akademickim Biurem Karier i będzie wprowadzony dla Was dodatkowy kurs kompetencji, który pozwoli Wam wdrożyć się lepiej w pracę w korporacjach różnego rodzaju i przybliżyć Wam to wszystko, bo na UMEDzie skupiamy się na pracy stricte w szpitalu, a to jest dodatkowe rozszerzenie, które pozwoli poszerzyć horyzonty po prostu. Dodatkowo, o czym niewiele osób wie, my jesteśmy specjalistami poszukiwanymi za granicą, dlatego że za granicą ten tryb kształcenia nie do końca jest przewidziany. Także specjalista z Polski ze studiami elektroradiologii jest osobą bardzo poszukiwaną za granicą, dlatego warto uczyć się języków. Po pierwsze są to praktyki zagraniczne w formie Erasmusa, a po drugie po prostu to zatrudnienie, które może być fantastyczną opcją dla waszej przyszłości.
Oczywiście. Warto też podkreślić, że rokrocznie ten kierunek kończy około 50 osób, czyli jest to naprawdę bardzo wąskie grono osób, które specjalizują się właśnie w elektroradiologii. Gdybyście jeszcze mieli jakiekolwiek inne pytania lub wątpliwości, to odsyłamy Was na stronę rekrutacyjną naszej uczelni. Patryku, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Życzę Ci oczywiście sukcesów i powodzenia w kontynuacji nauki i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze na salach wykładowych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Było mi bardzo miło i do zobaczenia.